Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside, a w dzisiejszym odcinku robimy sobie ocenianie, tier, znaczy robienie tier listy sezonu trzeciego Inazuma Eleven O G. Jak słychać po moim głosie, znowu jestem chory! Dokładnie tak, znowu jestem przeziębiony, uwielbiam jesień. Jesień to jest najlepsza pora roku w Polsce. Ogólnie na świecie, bo jesień nie tylko jest w Polsce, ale na świecie jest to najlepsza pora roku. Nigdy tak tragicznie się nie czułem. A to, jak się zaczął mój listopad i to, jak ja codziennie nie mam internetu, to też jest piękne. Listopad najlepszy miesiąc. Nie, a tak serio, yy, no tragicznie jest, tragicznie jest. Ja mam nadzieję, że ten listopad już niedługo się wyprostuje, bo na razie to ja mam same najgorsze dni pod rząd. Okej, lecimy z sezonem trzecim. Mam nadzieję, że tutaj są yy, wszyscy najlepsi zawodnicy. Jak tak patrzę, no to wydaje mi się, że są, więc... Yy, no chyba nikogo tutaj nie brakuje. Jak kogoś będzie brakować, no to sobie go dodamy. Wracając, mamy oczywiście pięć ocen, czyli Sigma, dobry, może być, słaby i nienawidzę. Na to miejsce trafia zawsze jedna osoba i chyba każdy wie, jak będzie też w tym odcinku. Okej, lecimy. Dwalin. Yy, Dwalin, Dwalin. A, jeszcze możecie zostawić łapkę w górę i suba na kanale, ponieważ yy, no wbiliśmy <laughs> dwa i pół tysiąca, widzowie. To, co wy robicie ostatnio na moim kanale, to jak my się rozwijamy, jest po prostu niesamowite, za co wam bardzo dziękuję i przesyłam serduszka i dużo zdrowia wam życzę, bo no mi się nie udaje to, żebyście wy chociaż mieli to zdrowie. No i dobra, lecimy. Sigma, Dwalin. Dwalin został tak zniszczoną postacią, ziomek wygląda, on wraca w trzecim sezonie, jakby był pod jaki, po, ja, po jakimś odwyku, no i w sumie był po odwyku, no bo tam ten amulet Adiusa, ta energia została jakby wywalona, ale on totalnie wygląda jak po odwyku, zobaczcie, jaki on jest wychu... Znaczy ja wiem, że to nie jest ogólnie jego obraz z trzeciego sezonu, ale no on też w trzecim sezonie jest tak wychudzony, on wygląda tak tragicznie, to jest po prostu dramat. Dwalin to jest największy chyba upadek w historii Inazumy Eleven, nie? Dajemy go na... no słaby, Dwalin jest mega słaby, nie? Jakby nie dam, że go nienawidzę, bo naprawdę mi go szkoda. Tak jak zniszczyli tą postać, tak jak, tak jak można było tą postać ugotować. To jest po prostu niesamowite. On by mógł być na bramce nawet yy, w Japanie. Nawet nie na bramce. Mogli go przynajmniej powołać. Powołać do tego meczu, gdzie z tego meczu powoływali ludzi. Ale oni go nawet nie powołali. <laughs> Nie, Dwalin jest useless. Dobra, Jaden. Boże, jaki on jest słaby. On nic nie wniósł. Właśnie, Dwalin mógł wejść za niego. Nie dosyć, że był w lepszym składzie Ariusa, to jeszcze wydaje mi się, że on więcej potrafił niż ten, niż ten Jaden. Znaczy Janus, nie wiem, już walić go. Janus jest tak słaby, jeszcze sobie kosteczkę skręcił w meczu, w którym mógł mieć jakiś impact. Nie, Janus wypada, jakby totalnie słaby.
Okej, yy, no i tutaj uważam osobiście, że dobra postać. Historycznie, w sensie pod względem fabuły, jego historia jest naprawdę słaba i wydaje mi się, że zrobili ją na turbo speedzie. W sensie to wyglądało tak, że sobie przypomnieli, ej, bo my nigdy nie wytłumaczyliśmy, czemu on jest taki chamski, czemu on jest taki, taki arogancki i tak dalej i tak dalej, więc weźmy, wprowadźmy na szybko jakąś historię, bo ogólnie już jest za późno. No i niestety tak mu wprowadzili tą historię, ale co do jego postaci, no to jest ciekawa, miała fajny impact na sezonik, była ciekawa, no już to powiedziałem. <laughs> Była ciekawa, miała impact na sezon i ogólnie był spoko, no bo był arogancki, chamski i wprowadzał taką złą ener- troszeczkę złej energii do y, Japanu, nie? Więc ogólnie do sezonu Inazuma Eleven, więc spoko. David. Ja nie mogę. Dobra, Davida dam, że może być, ponieważ oni tam w pewnym odcinku mieli specjalny swój odcinek, gdzie no wrzucili tego Davida, tylko ja bym chciał zauważyć, że nieważne gdzie jest David, nieważne w jakim odcinku on by się pojawiał, on zawsze wygląda, to zawsze wygląda, jakby on był wprowadzony na siłę do tego sezonu. Bez kitu. David yy, w tej akademii, w, w, tym, w tym drugim sezonie, w Akademii Królewskiej, gdzie on tam tego Goten Pingwina jeden używa, no okej, to było spoko, ale on się potem wywalił i już go dalej nie było. Jeżeli chodzi o trzeci sezon, no to tutaj też jakoś dużego impaktu nie miał, po prostu pojawił się w specjalnym, znaczy w specjalnym odcinku, że wiecie, że ich tam podzielili i tam grali potem w tej reprezentacji włoskiej, no to ja to nazywam specjalnym odcinkiem. I uważam osobiście, że no David spoko się tam pokazał, ale jeżeli chodzi o dalej, jak to się potoczyło, no to niestety tragedia, więc no David według mnie tylko może być. Joe King był w ogóle w tym? W trzecim sezonie? To jest... Aha, to jest lista z pierwszego, trzeciego. Ale to zaraz, jak? Nie, no to są wszystkie postacie z trzeciego sezonu. Chwila, widzowie, idę zobaczyć, czy jest inna tier lista. Dobra, widzowie, sprawdziłem i nie ma lepszej tier listy. W sensie, no naprawdę nie ma lepszej tier listy. Są, jest tier lista z wszystkich postaci, tylko z tych, co, co ich powołali, ale tak ogólnie, no to nie ma lepszej tier listy. Tutaj są najważniejsze postacie, więc będziemy jednak y, dalej korzystać z tej tier listy. No i jeżeli chodzi, no to on się nawet nie pojawił, więc y, dobra, nie bierzmy go po prostu pod uwagę. Y, Sean Frost. No i tutaj uważam osobiście, że Sean Frost też został zniszczoną postacią. Nie dosyć, że się połamał, to jeszcze ziomek jest totalnie nudny. W sensie, wyobraźcie, nie, no, nie musicie sobie nawet tego wyobrażać. W drugim sezonie Sean Frost był jedną z najciekawszych postaci, a w sezonie trzecim on był totalnie nudny. On wyglądał, jakby codziennie sobie palił em, taką roślinkę i, i ten, i, i tyle. I codziennie był na tym. Codziennie był, wiecie, na, no na zjeździe. No, no bez, bez, no, sorry, ale on totalnie, jakby nie wniósł, jako, ja dam, że jest dobry, nie? No bo tam skillowo oddawał, ale jeżeli chodzi ogólnie o, o to, jaki on zaliczył regres w trzecim sezonie, no to naprawdę jest to ogromny regres. On w drugim sezonie był jedną z najciekawszych postaci, jak nie i najciekawszą.
A w trzecim sezonie jest totalnie nudny. Ja rozumiem, że on nie może być ciągle najciekawszą postacią i tak dalej i tak dalej, ale kurde, nie róbmy mu aż takiego zjazdu. Dobra. Lecimy sobie teraz z Harry'em. Harry według mnie dobry. A nie, no to jak Harry jest dobry, no to... No to nie, no to jego dajemy, że może być. No sorry, ale on zrobił tak. Czy, zaraz, czy on miał... No nie, no w sumie może być, nie? A Harry, Boże, Harry to zaliczył... Właśnie, Harry był spoko postacią w drugim sezonie i w trzecim sezonie był ociupinkę lepszą postacią. Przy- I jeszcze był lepszy skillowo, ponieważ on nawet... On wkręcił z rzutu rożnego. Wkręcił gola z rzutu rożnego. Więc no, Harry Kane mega dobry zawodnik i ogólnie bardzo lubiłem tą postać, jego podejście do niektórych rzeczy. Tam raz mnie zirytował, jak kazał im nie wychodzić na przykład e, z pokoju i on sobie wyszedł, no to wtedy mówię, o nie, zaraz się coś odwali, to przez niego, nie? Ale ogólnie Harry Kane spoko. No, jeszcze nie ma Sigmy. E, Taraska, ona była w specjalnym odcinku, w tym, gdzie były te jakieś tam te ciemne anioły, białe anioły, coś takiego, już nie pamiętam, jak się to nazywało. I czy on, no w sumie może być, w sensie nie, nie irytowała mnie jakoś bardzo, dali ją na chwilę, yy, wątek, w, ogólnie doda dodanie tych kobiet do wątku, spoko. Yy, Scotty. Scotty, hmm, no właśnie Scotty chyba miał mniej żarcików, on chyba dwa trzy żarciki zrobił, przynajmniej w dubbingu polskim i w sumie tak to wyglądało. Głównie to on chyba był bardziej obsrany niż... Yy, niż taki gotowy do walki i tak dalej i tak dalej. Chyba też go trzymali na ławce często, więc y, Scotty może być. Ogólnie dużo postaci w trzecim sezonie zaliczyło regres. Wiem, czym może być to spowodowane, ale wypowiem się może później. Tori. No ja bardzo lubię postać Tori. E, ucieszyłem się, jak się pojawiła. Ona jeszcze chyba była powołana do tego me- Właśnie, i to mnie dziwi, bo ona była chyba powołana do meczu. Czy jej nie powołali w końcu? Nie, ona chyba grała w meczu y, tym kwalifikacyjnym do Inazumy Japan, nie pamiętam. Ale ogólnie wzięli samych facetów i żadnej kobitki, więc no... Y, Tori według mnie... No i ktoś teraz powie, ale no słuchaj, Sean Frost y, skillowo jest od niej sto razy lepszy, no i to jest prawda, tylko ja w tej tier liście stara- ja w tych tier listach staram się oceniać wszystko, czyli okej, jeżeli postać jest skillowa, spoko, ale jeszcze jak ona została napisana i przedstawiona w anime. No jeżeli chodzi o Tori, no to było mało kontentu i... Ale mogło być więcej według mnie. Według mnie ona zasługiwała, żeby dostać się tam do reprezentacji. No ale dobra, jeżeli chodzi o sezon trzeci, no to może być, jakby dużo nie wniosła. Dobra, Darren. O Boże. O, ach. Nie dosyć, że ten ziomek... Yy, w ogóle oni tam w pewnym odcinku go wyjaśnili i ja pamiętam, że oni... Tam chyba Scotty go wyjaśnił, że powiedział, że on ciągle kopiuje, że on jest totalną kopią, po czym yy, Darren, Darren zrobił rękę demona, która opierała się na chyba, która miała się opierać na Got to Catchy, tylko on chyba, znaczy tak to zrozumiałem, że on po prostu, że Mark się próbował nauczyć Got to Catchy, on chyba chciał to opanować pierwszy, no i wyszła ręka demona, czyli jego własna technika, ale mogę się mylić i mogłem mocno pomylić wątki w tym momencie, więc jeżeli się pomyliłem, to z góry przepraszam. Ale wracając do Darrena, ziomek ma tak, y, boską rękę, rękę Magina, y, Muken za Handę, którą chciał się nauczyć Mark, no ale niestety Markowi się nie udało, no i ma rękę demona. I naprawdę trzeba kiedy, nie wiem, ja mam mega pomysł na odcinek, zrobieniu, yy, zrobieniu top listy bramkarzy, którzy mogliby zastąpić Darrena w trzecim sezonie i którzy zastąpiliby go lepiej niż, yy, zastąpiliby go lepiej, po prostu, nie? Zastanawiam się po prostu nad takim odcinkiem, bo wydaje mi się, że na przykład taki Joe King byłby sto razy lepszy niż Darren, ale okej, idźmy dalej. Mark Evans Sigma. Mark Evans opanował w ogóle tam, no bo co, on opanował młot, opanował tą Ichigen, opano-, ulepszył sobie wszystkie inne techniki, opanował Got to Catchy, no Mark totalna Sigma, jak zawsze. Tylko w trzecim sezonie zgodzę się, że Mark był troszeczkę bardziej irytujący, ponieważ wydaje mi się, że on mniej w siebie wierzył, czy coś takiego, albo zobaczył, że, zawodni-, że jest dużo zawodników podobnych do niego, że też ćwiczą codziennie, że też się rozwijają i też mi się wydaje, że jak spotkał Hektora... Ej, jest tu Hektor? Jest, dobra. I jak spotkał Hektora i zobaczył, że kolejny zawodnik umie jego boską rękę, no to wydaje mi się, że Mark troszeczkę już podupadł i nie dziwię się, bo wyobraźcie sobie, że walicie ciągle... Yy, walicie ciągle ręką. Yy, boską ręką, używacie ciągle boskiej ręki, załóżmy, która jest waszą techniką albo techniką waszego dziadka i tylko wy jej używacie, po czym pojawia się taki Darren, który opanowuje ją, nie wiem, w, w tydzień, w miesiąc. Yy, znaczy nie wiem, w ile Darren opanował rę-, yy, boską rękę, przynajmniej rękę Magina opanował w bardzo szybki, w bardzo szybkim tempie. Yy, no i potem pojawia się taki Hector, który też używa boskiej ręki. No to, to może być jakby trochę takie uwłaczające. Dobra. Ho-, o Boże. To, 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 to się kwalifikuje na miejsce z Erikiem, nie? Jakby... Jezu, jaki Austin był irytujący, taki irytujący dzieciak z, wy-, z wywalonym ego, który, którego ciągle, który... Ziomek był obsrany strzelić bramkę, po czym jak już y, mu tam wytłumaczyli, że strzelanie goli jest super, w ogóle to jest śmieszne, że ziomek gra na ataku i trzeba było mu tłumaczyć, że, że jego pozycja polega na strzelaniu bramek, ale okej. Okay. Po tym strzelaniu goli ziomek się stał taki arogancki, tak mu wywaliło ego. Jeszcze y, on się wydarł chyba na tego ziomeczka i ogólnie był odcinek, gdzie on na, na nich wszystkich był zły i jego powód był w ogóle taki totalnie, w sensie nieadekwatny do jego zachowania. On jest... A, nie, nienawidzę go. W sensie irytował fest, irytował fest. Y, pod względem skilla okej, ale no irytował fest.
Dobra. Eee, tutaj mamy Hawkinsa, no i ja powiem, że jest słaby. Dlaczego ja powiem, że jest słaby? To jest tak źle napisana postać. Ja nie rozumiem, dlaczego ona się pojawiła w specjalnym odcinku z O G Ogrami. Naprawdę... No... Znaczy nie, dobra, nie, dobra, nie. Damy, że może być. Dlaczego? Ja po prostu... Fajna, znaczy powiem tak. Niefajna postać pod względem tego, jak się uczy grać w piłkę, czyli ona nie potrafi totalnie kopnąć piłki. I, taka, i taki ziomek trafia do reprezentacji. I ktoś powie, wow, ale, ale fajnie wyszło w tym anime, no bo on potem był dobry, ogarniał wszystko. Nie, on nie ogarniał wszystkiego. On był dalej słaby i odstawał od wszystkich. On był na poziomie pierwszego Raymona, taki Steve mi się wydaje, czy Max, czy nie wiem, nawet, no dobra, to się dostał do reprezentacji. No ale ogólnie, że normalnie by gościa robili i taki typ się dostał do reprezentacji. Szacun, że w niego uwierzyli, szacun, że uratował kilka tam akcji, ale on skillowo był o wiele słabszy od nich wszystkich. Jeżeli chodzi o jego wątek życiowy, czyli to, że on tam się bił i tak dalej i tak dalej, to było spoko, bo to też wprowadzało coś takiego, że to anime nie było takie mega dziecięce. Więc on był takim filarem, który jednak podtrzymywał, że no nastolatkowie też mogą się w tym anime bawić i znaleźć coś dla siebie. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra, lecimy ze stopą. No może być, w sensie, ja nie wiem, co mam o nim powiedzieć. On, on nic nie wniósł, w sensie on z charakteru, w sensie ja, ta, mi się wydaje, że ta jego postać po prostu na tym polega, że on po prostu ma mało mówić, yy, ma więcej robić, to ma być taki facet z krwi i kości i tyle, więc Edgar. Ja Edgara polubiłem, ale też był irytujący. Edgar był irytujący, ale polubiłem jego technikę. Uważam, że jego technika jest bardzo mocna i chciałbym, żeby w grach też była mocna, bo w grach jego technika jest tragiczna. No i jeszcze specjalny odcinek, Edgar według mnie dobry. Dobra, Torres. Dla mnie, no okej, Torres yy, mnie irytował, irytował mnie ten ziomek. Yy, taki, ej, w sumie Torres to jest taki drugi on, tylko Torres był lepszy, ponieważ miał tą swoją technikę. Czajcie, że, ej, ciekawi mnie, co by wygrało, Mur Nieskończoności czy yy, Żelazny Mur Torresa. Jestem bardzo ciekawy, co by wygrało. Ale no Torres był dobrym zawodnikiem, był na pewno dobrym, jednym z lepszych zawodników, ale no był irytujący. Yy, I szczerze wydawa- wydawało mi się, że on będzie ciągle używał tej techniki, on chyba tej techniki użył raz czy dwa, więc yy, no, dlatego damy, że może być. Dobra, tutaj mamy kolejnych zawodników, Dyrana i tego. Oni byli fajni, dam ich na... Dobra, to jak ich daję na... Ale oni też dużo nie wnieśli. Ale byli spoko, w sensie mieli fajne takie podejście do życia, nie traktowali nikogo z góry, yy, oni wiedzieli, że są dobrzy, ale w sumie mieli, w sumie mieli takie podejście Marka, że po prostu oni chcą grać w piłkę yy, i chcą udowodnić, że są najlepsi i w sumie tyle, więc yy, tutaj daję ich na dobry, też fajną technikę mieli z pewnym ziomeczkiem, ale to już nie będę tego komentował dalej. Robingo. Mm, no fajny miał odcinek, to jest kolejna postać, która wchodzi na jeden odcinek, ma jeden fajny odcinek i dalej nic o niej nie ma, no. Ogólnie wątek z Z Brazylijczykami był bardzo fajny, że no tam było jakieś przekupstwo, że tam y, chodziło ogólnie o, o to, że ich rodziców nie było stać chyba na domy czy coś takiego i oni musieli specjalnie, byli zmuszeni grać w piłkę, to troszeczkę takiego mroku dodawało i takiej powagi, bo w prawdziwej piłce nożnej wydaje mi się, że też się zdarzają podobne sytuacje. No, znaczy na pewno nie takie, że Robingo jest, że jakiś zawodnik jest hipnotyzowany i daje z siebie jakoś dwa razy więcej, ale Robingo bardzo ciekawy case i bardzo ciekawa postać, tylko mówię, no jednoodcinkowa, no, no więc nie wiem, fajnie byłoby, jakby na przykład pokazali e, między odcinkami sceny ich meczy w grupach, w grupie albo w innych tego typu sytua- w innych tego typu kwalifikacjach, czyli na przykład, czyli na przykład jak grali po prostu jakiś inny mecz, nie? Bo oni chyba tylko pokazali, że ziomek, chyba pokazali jeden mecz, gdzie właśnie chodziło o Robingo, że jest najlepszy na... Nie, oni nawet nie wiedzieli, kto to jest Robingo, no to nie, no to totalnie nie, oni nic nie pokazali o nim, więc tragedia. Lecimy teraz sobie z podróbką Juda i według mnie podróbka Juda jest naprawdę spoko postacią. Jest to jedna z lepszych postaci, która weszła w trzecim sezonie i ziomek chyba uderzał y, pingwinem X, który był y, wzmocnioną techniką pingwina jeden i ziomek normalnie się po tym czuł, w sensie no normalnie, no coś go tam bolało, ale nie złożył się jak David. To, to potwierdza, że David to jest totalnie, totalnie słabiak, a Julio jest O P. Yy, to jest Julio? Tak, to jest chyba Hector Julio. Nie, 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 to jest A, A, coś na A on miał, na A, miał na imię na A. Dobra, podróbka Juda. Podróbka Juda jest według mnie dobra i lepiej wygląda, jak nie jest podróbką Juda, ale ogólnie spoko postać. Yy, ten ziomek, Nakata. I tutaj też, to w sensie dobra postać, no bo go wprowadzili w wątek detektywistyczny i ogólnie to jest jeden z lepszych pomocników, ale ziomek... Ziomek zajął się jakimś totalnym wątkiem, który, to znaczy ziomek zajął się wątkiem, który potem finalnie okazał się totalnie nic nieznaczącym w anime wątkiem. W sensie, no tam chodziło o to, że oni chyba szukali tej laski, którą Ray Dark kiedyś chyba, którą Ray Dark chyba kiedyś skrzywdził i potem jej pomagał. I tak szczerze, okej, fajnie, że coś takiego jest, ale oni poświęcili tą postać na to, żeby pokazać tylko właśnie tą sytuację z Darkiem, która finalnie ona, ona nic nie wniosła, bo jakby ona totalnie nic nie wniosła do tego anime, więc no średnio, ja bym chciał zobaczyć go w meczu, ale wydaje mi się, że wtedy no mógłby być problem. Dobra, Paolo, Paolo Sigma, jedna z lepszych postaci, jedna z ciekawszych postaci, druga napis, y, chyba i też jedna z lepiej napisanych postaci, jeżeli chodzi o sezon trzeci. Naprawdę fajna postać i to, jak zaufał jeszcze Raydarkowi i jak zmienił troszeczkę podejście, czyli podszedł Raydarka od takiej strony, że okej, chcemy wygrać mecz, ale dalej nie będziemy kantować, więc mega spoko. Yy, Hector, Sigiełka, ziomek opanował boską rękę, ma moją ulubioną yy, technikę, czyli boską rękę X, ręka duszy, yy, rewerował się jak Mark, dodatkowo najlepszy napastnik w całym anime, ponieważ tam było powiedziane, że ziomek strzelił jak najwięcej bramek, więc idzie on na Sigiełkę. Axel Blaze oczywiście.
Hmm. No oczywiście Sigma, no ale Axel Blaze ma napisane w scenariuszu, że ma być Sigmą przez trzy sezony. David Evans. I to jest postać, na której się zawiodłem strasznie. I dam Davida na może być. Dlaczego? Zi- pojawił się w anime, nic nie wniósł, totalnie nic nie wniósł, w sensie, yy, co ja gadam, wniósł, wniósł, ale nie wniósł tego, co ja oczekiwałem. Ja oczekiwałem, że o, spotkałem swojego dziadka, będę mógł się z nim, wiecie, spotkać, przybić piątkę, pogadamy sobie o starych czasach i tak dalej i tak dalej. Nie, David Evans wie, że jest tam Mark Evans, ma totalnie wywalone w Mareczka, yy, ogólnie ma go gdzieś, totalnie ma go gdzieś, po czym Mark Evans do niego podbija, yy, tam w pewnym momencie okazuje się, że on jest jego dziadkiem i nic się nie dzieje. Czajcie bazę, że pierwszy sezon, przecież Mark Evans zaczął grać w piłkę dzięki dziadkowi. Drugi sezon, Mark Evans yy, też nawiązywał dużo do dziadka. Trzeci sezon w krajowym też mówił, że chce grać w piłkę jak jego dziadek. I jego dziadek miał to totalnie w dupie. Ja rozumiem, że jego dziadek chciał zrobić, żeby Mark Evans grał dla siebie, czyli żeby kochał piłkę dla siebie i tak dalej i tak dalej, ale kurna, nie widziałeś najważniejszego ziomka w swoim życiu kilkanaście lat, myślałeś, że nie żyje, opierałeś sobie całe życie na nim i, i gdy go znajdujesz, to, to tyle, nie? De, jakby tyle, siema, cześć, siemaneczko, fajnie, że jesteś. Totalnie bez sensu, wiem, że potem był odcinek, gdzie oni sobie pogadali, ale to po jakimś meczu. I ja rozumiem, o co tutaj chodziło. Chodziło tutaj o zbudowanie Davida Evansa jako takiego zapalonego gracza piłki nożnej. I to wyszło, tylko mi się ta postać nie podoba i ta kreacja mi się nie podoba. Tylko o Davidzie, tak szczerze, musiałbym nagrać kolejny odcinek, bo tutaj zajęłoby mi bardzo długo przedstawienie argumentów, dlaczego ta postać według mnie została źle napisana, według mnie oczywiście. Więc jeżeli chcecie taki odcinek, to ja chętnie go nagram, ale no bo tutaj nie wypowiem się po prostu, tutaj się nie wypowiem w stu procentach, nie, o Davidzie, bo no za długo, już widzę, że ten odcinek ma dwadzieścia minut, więc musimy lecieć do końca. I ten, no po prostu wiecie, David Evans, yy, no jest troszeczkę bardziej, no jest, wymaga więcej poświęcenia czasu. Okej, tutaj Hillmana bierzemy na Sigmę. Ej, ja się szczerze bałem, jak jego serce bolało, że on nam padnie, nie? Totalnie się bałem o Hillmana, że on nam padnie, więc to tylko pokazuje, jak bardzo ta postać jest dobrze napisana i jak bardzo dobrze ona jest zrobiona. Naprawdę martwiłem się o Hillmana. Dobra, ona to jest, to jest najgorszy trener w całej Inazumie. Fajnie, że podniosła chłop... Dobra, dajmy, że słaby, bo nie nienawidzę, ale... O Boże. Dobra, y, to jest Sigma, ten tren... Ja nie lubię trenerów, którzy każą się domyślać, to już mówiłem w drugiej tier liście, jeżeli dobrze pamiętacie, ale on podejmował tak dobre decyzje i on jakby zakładał w przyszłości, że dane ćwiczenie da efekt, więc y, on nie dawał takich niepewniaków, tylko on po prostu wiedział, że dane ćwiczenie przyniesie jakiś efekt. Nie jak ta laska, że sobie Wywali dwóch zawodników i o, to co się stanie, to się stanie, nie? On tutaj totalna sygiemka, bardzo lubię tego trenera. Yy, Okej, ona, no miała tam jakiś wątek, poszła z Markiem na bar, więc, <laughs> więc może być. Yy, Ceria, no ja ją lubię, lubię tą postać, ciekawa postać, yy, no fajna. Neri, jeju, jak zawsze daję Neri na sygiemkę, to Neri mnie tak irytowała, szczerze, jakbym jej nie lubił, to dałbym nawet, że jest słaba. Ona tak samo. Całe anime poświęciła wątkowi, że szuka Davida Evansa, po czym y, znalazła tego Davida Evansa, przyłączyła się tam do drużyny i tyle, nie? I nie mogła powiedzieć Markowi, ej, tu jest twój dziadek, albo, bo, bo było jakieś śledztwo, nie? Okej, było śledztwo, ale kurna, ona pojawiała się i pojawiała się mówiąc, że no ja już nie jestem waszą menadżerką, przyjechała, wyjechałam na wakacje, y, pojawiłam się, gdy już jesteście w półfinale, ja nie jestem waszą menadżerką, ogólnie to spadajcie. No, podłamać drużynę w, w ważnych meczach, wbicie, żeby tylko powiedzieć, że ej, no już nie będę z wami grać, przyłączenie się do wroga, nie powiedzenie dlaczego, no okej, wiem dlaczego nie powiedziała, no ale i tak, ale i tak, no mogła chociaż, nie wiem, inaczej to zrobić i, i tyle, i byłoby o wiele lepiej, nie, więc no. Yy, Kamila, Kamila, yy, hmm. Nie no, fajna postać. Miała też fajnego dubbing, y, fajną aktorkę w polskim dubbingu, chyba Hermi... To, to, to chyba była aktorka, która dubbingowała Hermionę w Kamieniu Filozoficznym. Y, fajna postać i fajny wątek wprowadziła. Szczerze, naj, najlepiej chyba, druga najlepiej udana chyba dziewczyna, jeżeli chodzi o, o to anime. Dobra, tego nie było. Ray Dark. Jezu, nie dosyć, że dali mu jakieś blond włosy, zabrali mu wszystko, zabrali totalnie wszystko z tej postaci. Yy, I kiedy już, nie wiem, mieli naprowadzić, że jednak Ray Dark jest, nie jest taki zły całkowicie, że, że okej, no był, no źle robił i tak dalej, ale jest trochę, troszeczkę w nim dobroci. To go za... Nie rozumiem tego, jakby wątek Ray Darka w ogóle, dobra, ale okej, możemy przejść już do tej postaci, tutaj się wypowiem bardziej. Yy, może być, jakby, kurna, ziomek, wchodzi wam nowy ziomek, nowy, nowy zły typek, yy, nowy antagonista i, i nic. I jakby totalnie pokonują go w pierwszym lepszym odcinku, po czym y, ziomek wam jeszcze odwala Raya Darka, który już miał się rozwijać jako postać, już miał, już, już szło to do brzegu i tak dalej i tak dalej, po czym Ray Dark y, y, i ziomek ten idzie od razu do więzienia. No, najgorzej, na, jedna z najgorzej napisanych, nie, ja dam nawet, że jest słaby, to jest jedna z najgorzej, najgorzej napisanych postaci. Wow, zaatakował Brazylię, yy, przez niego nie mógł David Evans się pokazać, yy, przez niego straciliśmy postać Neri, przez niego straciliśmy postać, yy, jeszcze jakaś tu była postać, yy, czekajcie, yy, ten, ten, a i Nakata, i Nakata, ponieważ Nakata łączył się z wątkiem Raya, Raya Darka i straciliśmy te wszystkie postacie. Szacun, szacuneczek, no super. Dobra, Jude, no to najlepszy taktyk Sigma.
Jeszcze w odcinku z Rajdarkiem bardzo fajny, fajnie wypadł, no ale Jude to Sigiemka. Nathan, Nathan dobry, fo- y, Nathan to mnie totalnie, y, totalnie jakby ten, y, rozśmieszył w sytuacji, gdzie ziomek mu powiedział y, wypad, on poszedł idź do lasu, Nathan wraca w połowie meczu z lasu i mówi jestem gotowy i używa Boga wiatru. <laughs> Nie, nie no, Nathan to jest jedna z lepszych postaci. Kevin, Kevin Sigma, Kevin nie dostając się do reprezentacji dalej ćwiczył, nie poddał się i wywalczył sobie miejsce y, później w reprezentacji i udowodnił jeszcze, że się nadaje do podstawowego składu. Kevin totalna Sigiemka. Yy, Erik, o Boże, jakby odcinek z Erikiem był ciekawy, ale ja dalej nienawidzę Erika, więc yy, jakby mecz z U S A w ogóle był jednym z najciekawszych meczy, mi się wydaje, w trzecim sezonie, ale i tak go nie dam na nienawidzę. Yy, dobra, Hiroto, Hiroto Sigma przełamał yy, rękę Hectora, pokonał Hectora, więc no szczerze chyba najlepszy napastnik, jeżeli chodzi w ogóle o Inazumę Japan i ogólnie o całe uniwersum Inazumy, jeżeli chodzi o O G. Byron, Byron, yy, no i tutaj Byron mi się wydaje, że był bardzo dobrze wykorzystany, tylko szkoda, że go wrzucili do Korei. Ja właśnie się dziwiłem, dlaczego Byron nie został powołany do Japanu, tego zrobili z niego Koreańczyka. No i on się pojawił z tymi kolejnymi Sigmami, czyli z kolejnymi postaciami i to chyba był naj-, w ogóle najciekawszy mecz według mnie. No prócz finału, prócz finału, to może drugi, nie, to czekajcie, U S A to trzeci najciekawszy mecz, a ich mecz z Koreańczykami drugi najciekawszy mecz, widzowie. Mi się wydaje, że to był drugi najciekawszy mecz. Ale mogę się oczywiście mylić, widzowie, więc no nie wiem, mi się najbardziej podobał ten mecz, oglądałem go, no, no jak ja mało oglądam odcinków, no to naprawdę tutaj aż się spiałem. Ogólnie trzeci sezon mi się najbardziej chyba podobał z całej, z całej serii O G, naprawdę dużo ciekawych postaci, dużo mocnych postaci i dużo yy, fajnych postaci, tylko bardzo mnie boli, że ucierpiały postacie z Japanu. Dużo postaci ucierpiało, jak właśnie Sean Frost, o którym dzisiaj mówiłem, yy, Scotty, yy, kto jeszcze ucierpiał? Yy, hmm, Darren to w ogóle cierpi od całego, od, odkąd pojawił się w anime. No, ale jest tu kilka postaci, które niestety ucierpiały. Nawet Xavier mi się wydaje, że ucierpiał. W sensie dostał specjalny odcinek z Kapą, ale dużo o nim nie było i szczerze ja miałem zdziwienie, jak on strzelił tego gola Hektorowi, no bo on, jego było tak mało. Nie wiem. Za mało czasu ekranowali, e, ekran, za mało czasu ekranowego dali tym postaciom. No dobra, tyle ode mnie, widzowie. I Jezu, dwadzieścia osiem minut, o kurna. Dobra, jakby przepraszam za tak długi odcinek, nie wiem, może wam się to spodoba. <laughs> No ciekawie, ale no tutaj musiałem się troszeczkę bardziej wypowiedzieć. Tyle ode mnie, widzowie, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Jeżeli obejrzeliście do końca, to napiszcie jajko. Siema.